W Dubaju liczy się głównie prędkość i tempo, z jakim bierzesz zakręty. W tym sezonie od początku będzie ciężko, dlatego zapewnij sobie dobry start.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie podczas pierwszego wyścigu sezonu piątego.
Po twoim ostatnim sukcesie na tej trasie, mam nadzieję, że dziś także będziesz na podium.
Zobaczcie, jakie piękne auta się tutaj przed nami ścigają. Co to jest? Tutaj zielone Bugatti, to jest chyba Kowloon Dragons, tak? Tutaj Callum Kirkwood na czwartej pozycji w McLarenie F jeden, w takim jak my, tylko inne barwy. Natomiast tam jeszcze jest Koenigsegg, jest Pagani Huayra, jest Aston Martin sto siedemdziesiąt siedem i wiele innych bardzo ciekawych aut. Uuu, no Callum tam trochę zaszarżował i niestety się odbił. No i zobaczcie, jest też właśnie Bugatti i jest też i ściana. Niestety opanować te auta, wyjść z nich driftu jeszcze nie potrafię, nie umiem ich opanować. To jest naprawdę ciężkie wyzwanie dla mnie, żeby to zrobić, ponieważ te auta prowadzą się bardzo kiepsko, przynajmniej dla mnie.
Prawie go masz. No dalej, wyprzedź go.
Nie potrafię, jeszcze raz mówię, ich opanować, więc nie miejcie mi tego za złe. Próbuję przejechać to jak najlepiej, ale jak zawsze może to się okazać z różnym skutkiem. No zobaczcie, jak ja bym chciał mieć to Bugatti, którym jedzie Lorenzo Vela. Wtedy naprawdę mogłoby się okazać, że i, i bym mógł prawdopodobnie pokazać, że potrafię jeździć, ponieważ Bugatti jak na razie najlepiej mi się prowadziło z tych aut czwartego typu. No ale dobra, jesteśmy na drugiej pozycji. Przed nami jest, już jest tylko Harrison Carter. Ja muszę naprawdę bardzo ostrożnie jeździć i staram się pokonywać te zakręty super ostrożnie. Dlatego nie dziwcie się, jeżeli po prostu zajmę drugie miejsce.
Zostały ci dwa okrążenia.
I tak się właśnie kończy jazda tym samochodem. Ja na szczycie tego zakrętu skontrowałem, ale samochód nadal powiedział, że nie, on pojedzie prosto. Moim zdaniem od tego samochodu prowadzi się nawet lepiej Koenigsegg, ponieważ mam Koenigsegga na multiplayerze i tam można go okiełznać. Natomiast przewagą Koenigsegga jest to, że jest bardzo szybki. Natomiast ten samochód ani nie ma przyspieszenia, ani nie ma jakichś super osiągów, jest po prostu moim zdaniem okropny. Wiem, że część ludzi wywija tym samochodem niezłe czasy. Ja natomiast nie potrafię, nie umiem. E, to nie jest mój typ samochodu i bardzo się nim męczę. Po prostu czekam, aż dostaniemy kolejne auto od yy, Patricka Callahana. Mam nadzieję, że to będzie jakieś naprawdę dobre auto. Czekam na Bugatti i wtedy dopiero a, będę mógł No, może coś rozwinąć. Swoje skrzydła, które tam gdzieś leżą podcięte przez ten samochód. No, nadal staram się dogonić Harrisona Cartera, ale to będzie bardzo ciężki bój. Później mamy Paryż. To jest, to będzie dopiero wyzwanie. Paryż jest bardzo wąski, tak jak Dubaj. No i Chicago. No niestety gra nam dała do dyspozycji takie tory od razu na samą przystawkę na pierwszy wyścig. No, jest to naprawdę bardzo ciężki samochód do okiełznania. Znowu te kilka zakrętów.
To ostatnie okrążenie. Póki co jesteś drugi. Wierzę w ciebie.
No i spróbujemy. No, no raczej Harrisona Cartera już tam nie złapiemy. Ale warto spróbować, no. Żyjemy nadzieją i nadzieją trzeba nadal żyć.
Brakuje ci pięciu sekund. Teraz liczy się każdy zakręt.
O pięć sekund. Nie, to jest za dużo. Na jedno okrążenie to jest naprawdę za dużo. Ach, dobra, jakoś się udało. Za nami jest Lucjan, no, który nas goni. To jest pewne. No i zobaczcie, ten samochód po prostu...
Panuj trochę nad autem.
No właśnie próbuję panować nad tym autem, ale w ogóle to nie wychodzi. Zapanować nad tym autem to jest... E, wymaga większej szkoły jazdy niż jaką ja teraz dysponuję. Jeżeli naprawdę uda mi się zająć tutaj chociaż drugą pozycję, będę i tak z, z siebie zadowolony. O ile nie rozbiję tego auta po drodze i o ile Lucjan mnie zaraz nie wyprzedzi. Ponieważ też i tak może się zdarzyć. Jezu, skręcaj! Jesteś tak cholernie wolny, a jeszcze nie potrafisz do tego skręcać. Nie wiem, ja tutaj na auto tej czwartej klasy będę narzekał. Ponieważ te auta naprawdę prowadzą się jak muły, których, e, które trzeba jeszcze dodatkowo ciągnąć. Nie wiem dlaczego trzecia, trzecia trasa jest bardzo dobra, trzecia klasa.
Od pierwszego miejsca dzieli cię zaledwie pięć sekund. Gazu.
Natomiast tutaj mamy okropne, okropne prowadzenie. No cóż, druga pozycja. Zobaczymy, jak będzie w innych tego, tej rundy, tych trzech wyścigów.
Pierwsze auto przekroczyło linię mety.
No zobaczymy, później są pojedynki. Hmm, to będzie bardzo ciężkie. No zobaczcie, Koenigsegg na pierwszym miejscu, czwarty też jest Koenigsegg, trzeci jest Lucjan w McLarenie. No może ja naprawdę narzekam na ten samochód, ale nie potrafię nim jeździć. sześć sekund do Harrisona Cartera to jest bardzo słaby wynik.
Zajmujesz drugie miejsce w klasyfikacji. Daj z siebie wszystko.
Ja mam tylko nadzieję, że Harrisonowi Carterowi nie powiedzie się w kolejnych wyścigach i będę mógł to zwyciężyć. No, cztery punkty to nie jest jeszcze dużo. Jeżeli ukończę kolejny wyścig przed nim, a kolejny przegram, będę drugi. No zobaczymy, nie ma co, co gdybać. No wow.
No, szczerze, nawet mogłem się tego spodziewać, że taki wynik będzie, ale no jestem, jestem ciekawy po prostu, jakie będą kolejne e, działania tego auta, co ono tak naprawdę pokaże, czy uda mi się je wreszcie opanować, bo to jest największy problem tego auta. Nie mogę się z nim zgrać.
Wystarczy jedno uderzenie w bandę, a auto odbije się od niej jak piłka. Krawężniki pomogą ci wypatrzyć najbliższy zakręt.
No i cóż, głównym rywalem jest Harrison Carter. No, on w poprzednim wyścigu wyprzedził nas jak nie, mało kto. Rzadko mi się to zdarzyło. Przepychać się na tej trasie też będzie bardzo, ale to bardzo ciężko. Jest po prostu niemożliwe, żeby na tej trasie wyprzedzać. Zobaczcie, jaka ta trasa jest wąska. Jest bardzo ciężkie zadanie, ale trzeba je wykonywać. Żmudno, żmudnie, ale dobrze. Harrison Carter jest na drugiej pozycji i już jest na pierwszej, a Callum Kirkwood jest na drugiej. Ach, to będzie naprawdę ciężkie zadanie. Zobaczcie, jak oni już tam wystrzelili. Oh my god. Tak zepsuć zakręt to tylko chyba ja potrafię. No niestety. Dobra, o, jesteśmy bliżej. O, dobrze jest. Szybko na, nabieramy tutaj prędkości, więc to, to dobrze nam wróży. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Nie lubię tej trasy, a staram się dogonić tą dwójkę przed nami, która tam właśnie sobie jedzie. Po wewnętrznej! Ach, kurde, gdyby ten samochód szybciej wychodził z driftów. Gdyby nie obił się tam o ścianę. Oj, co by to było. Już widziałem to pierwsze miejsce oczami wyobraźni, że tam właśnie oto uda nam się to zrobić. Haha, jest, jesteśmy przed Harrisonem Carterem. Wow. Okej, okay, teraz będzie rondo. Ale zobaczcie, jak ten Koenigsegg popyla. Już nie mogę się do, go doczekać. No nieważne, jak widzicie, no tym McLarenem w ogóle mi nie wychodzi, ale jest, no, Callum.
Do końca tylko dwa okrążenia.
Callum, proszę cię, wyprzedź Harrisona Cartera. Jeżeli uda się tobie to wykonać, stawiam tobie normalnie piwo.
Drugie auto jest tuż za tobą.
Chociaż nie wiem, co tam Callum może pić, ale jeżeli on go wyprzedzi, ja będę...
Nie daj się wyprzedzić.
Bo teraz tak naprawdę, jeżeli ja jestem na pierwszym miejscu, a Harrison Carter jest na drugim, ee, to mamy tyle samo punktów i ostatni wyścig tak naprawdę to wszystko rozstrzygnie, no ale ten Koenigsegg jest szybki. Jest naprawdę bardzo szybkie auto.
No, ja jedynie co mogę teraz zrobić, to się bronić przed Carterem. Jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy, co z tego wyniknie. Czy uda nam się dowieść to pierwsze miejsce i rozstrzygnie to Chicago? Oj, miasto, z którego wywodzi się Harrison Carter. Ojej, to jest po prostu niemożliwe. Jeżeli tak naprawdę będzie, jeżeli wszystko będzie miało się rozstrzygnąć w Chicago, to jestem chyba już pogrzebany. Ale zobaczymy. Uuu, obróciło nas. Niedobrze. Troszeczkę inaczej spróbujemy znowu tu wjechać. No trochę wolniej. No, fuck it! Nie, to jest po prostu niemożliwe. Ten samochód podskoczył, stracił przyczepność. Dobra, jest dobrze, ale zobaczcie tam Harrison Carter i ten jego Koenigsegg po prostu robią to, co chcą. Oni są dobrze zgranym zespołem. No nie, chyba sobie teraz już totalnie żartujesz. Przecież ten samochód skręcił nie tam w ogóle gdzie potrzeba. Nie mam już powtórek. Trzymajcie kciuki. No to będzie naprawdę, naprawdę teraz już jadę na osiemdziesiąt procent możliwości, sto procent skupienia.
Finałowe okrążenie.
Eee, samochód zniszczony. Uszkodzony, może dokładniej, nie zniszczony. Oh my god, oh my god. I teraz ta prosta, gdzie Harrison Carter z Koenigseggiem mają taką przewagę. No to aż strach nawet, no właśnie o to mi chodziło.
Zdołasz odzyskać pozycję. Daj z siebie wszystko.
O to mi właśnie chodziło, że oni na prostej mają taką przewagę, że to aż w głowie się nie mieści.
Dobra, Kamil, spróbuj zostać na prowadzeniu.
Nie dam się tak łatwo, nie, to jest niemożliwe, niemożliwe. A! Tutaj jest tylko i wyłącznie moja obrona, nic więcej. Samochód znosi mi na wszystkie strony, a ja muszę ostrożnie jeździć, bo nie mam powtórek. Oh my god, jak Harrison Carter teraz pomyśli, żeby mi w dupie, w dupę wjechać, to jestem po prostu załatwiony. Jeszcze żeby Callum Kirkwood tego nie wykorzystał. A też i tak może się to zakończyć, że Callum Kirkwood gdzieś tam się po prostu między w nas ciśnie i on po prostu będzie mistrzem tego toru. I teraz to wszystko Harrison Carter wyprzedza. Jednak ja jestem na pierwszej pozycji. Tutaj go zablokować nie, jednak on jest, kurde! Co to będzie? Wszystko zadecyduje się na rondzie. Ja pitole, nie, to jest niemożliwe, to jest niemożliwe, nie! Nie, Harrison Carter, no nie, on nie może tego wygrać. Nie, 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 nie. Nie, jeszcze kurde Callum Kirkwood.
Nie, trzecia pozycja. Oh my god, co to za wyścig.
Znamy już zwycięzcę.
Oh my god, nie, to jest po prostu niemożliwe. Byłem na pierwszej pozycji przez półtorej okrążenia. Wszystko tak naprawdę wydarzyło się na tym rondzie i nie wyszło. Nie wyszło, cholera nie wyszło. Jestem bardzo z siebie niezadowolony. Ostatnia trasa, Chicago.
Dobrze. Następną rundę zaczniesz z doskonałej pozycji.
Harrison Carter ma dziesięć punktów przewagi nad nami. Znaczy raczej tego nie wygramy. Zajmiemy drugą pozycję. Bardzo kiepski czas. Okropny czas. No zobaczcie, jednak można trochę lepiej pojechać tym McLarenem i można to zrobić szybko. Jednak nie w moim wykonaniu. Nie jestem zgrany totalnie z tym autem. Nie potrafię tego zrobić. Ale dobrze, Chicago. Może tutaj. W co ja wątpię, Harrison Carter tutaj też to wygra. Jeżeli zajmiemy drugą pozycję i tak będzie dobrze.
Długie proste to dobra okazja, by nabrać prędkości. Pamiętaj tylko o punktach hamowania. To Carter. Na razie prowadzi w rankingach. Postaraj się wyprzedzić go na samym początku. To wzmocni twoją pozycję.
No i cóż, my startujemy z bardzo <laughs> dalekiej jedenastej pozycji. Natomiast Harrison Carter startuje z czwartej pozycji.
Nikt nie zna tej trasy tak dobrze jak ty. Pora to udowodnić.
Dziękuję bardzo. Od razu na samym począteczku zostałem wywalony z zakrętu. No niestety ta auta, mówię, będę na nie narzekał i to jak sto pięćdziesiąt. Nie, ni w ząb, ni w pietruszkę mi te auta nie, nie pasują.
Dziś czeka cię zwykły wyścig. Nic trudnego.
No ale cóż, trzeba to przezwyciężyć. Ja pitole, już, już, już na, poszło. Lekko uderzenie w bandę i już mamy problem z autem. Jest naprawdę okropne. No jej! Zobaczcie, zielone Bugatti atakuje i tracimy przez zeń pozycję.
Jesteś czwarty, walcz o trzecie miejsce.
Będziemy starać się walczyć o kolejną pozycję. No, Harrison Carter jest pierwszy, Bruno Silva drugi. Nawet gdyby udało mi się wyprzedzić Harrisona Cartera, i tak bym nie miał pierwszej pozycji w rankingu ogólnym. Dlaczego? Ponieważ stracę do niego aż dziesięć pozycji. Jest niemożliwe.
Żeby to odrobić jednym wyścigiem. Tak jak mówiłem, wszystko rozegrało się tak naprawdę na, na ostatnim zakręcie, na ostatnim nawrocie, bo możemy to nazwać nawrotem spokojnie, na tym rondzie w Paryżu.
Już tylko dwa okrążenia.
I niestety tam przeważyły się nasze losy i losy tego, że niestety Harrison Carter wygra tą rundę. Ca- tą całą serię zawodów. Może tak, ponieważ rundy to są pojedyncze wyścigi. Natomiast tutaj Harrison Carter, zobaczcie, jak on po prostu odleciał. To jest niemożliwe. Jest po prostu aż nawet nierealne, żeby go złapać, dogonić, czy nawet z nim tam próbę podjąć walki.
Nie zwalniaj. Masz tylko pięć sekund przewagi nad trzecim zawodnikiem.
Dobrze, a ile ma nade mną przewagi Harrison Carter?
To najlepszy czas, jaki udało ci się osiągnąć na tej trasie.
Trzy sekundy. Gdybym miał lepszy samochód. Proszę. Ee... Patryku. Daj nam lepszy samochód. Błagam. Niestety w wyzwaniach nie wiem dlaczego nie mam Pagani. A z chęcią bym się Pagani przejechał. Pagani o wiele lepiej mi się prowadzi niż yy, F jeden. Chociaż i tutaj no czasami można i, i ładne zakręty wywinąć. Troszeczkę dojeżdżamy do Harrisona Cartera, ale to jest, to jest już marzenie ściętej głowy i tak byśmy tego nie wygrali. Harrison Carter musiałby zostać tak naprawdę zdyskwalifikowany, a to jest meta.
Właśnie ustanowiłeś nowy rekord.
Meta, druga pozycja. Harrison Carter zwiększa swoją przewagę do czternastu punktów.
Pierwsze auto przekroczyło linię mety.
No i cóż, kończymy na drugiej pozycji.
Pierwsza trójka. Nieźle jak na początek. Będziesz musiał dać z siebie wszystko. Jeśli tego nie zrobisz, pokona cię ktoś, komu bardziej zależy na zwycięstwie.
No i tak naprawdę moja pierwsza przegrana. Moja pierwsza przegrana z tego względu, że nie jestem zgrany z tym McLarenem F jeden. Niestety, tak czasami bywa, że auta nie podpasują. Na razie mam tylko jedno auto i to auto to jest właśnie McLaren F jeden. Niestety, to auto jest moim zdaniem nie najlepsze. No ale dobra, kontynuujemy. Czas. Uhu, na tej trasie najlepszy. Yeah! Ale i tak tego nie wygrałem, więc uh, Harrison Carter jest po prostu nie do pokonania. W wyścigach jest to naprawdę ciężkie. Kiedy my nie mamy jeszcze Koenigsegga, a on właśnie taki samochód ma. Jest bardzo ciężko to zrobić i bardzo ciężko wykonać jakieś dobre zadanie, ale emocji nie brakowało. Kolejna liczba fanów, kolejni fani. Ile dostaniemy za drugie miejsce?
Czy będzie to z milion? No będzie. Może nie cały milion, ale jest. Jest tego dużo, już siedemnaście prawie i pół miliona.
Podczas najbliższych zawodów przyda ci się któreś z tych aut. Wybierz jedno z nich, a ja dostarczę ci je do garażu.
Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Wiecie co? Znowu postawię na... na nieznane mi auto. Ale mam nadzieję, że to będzie dobry wybór. Ponieważ tak jak mówiłem, auta te, moim zdaniem, mają bardzo wielką masę, co utrudnia im hamowanie i prowadzenie. Nawet jeżeli to auto będzie miało mniejszą moc, to i tak może okazać się lepsze. Jeżeli wiecie, o czym mówię, to nie jest to auto, to nie jest Mercedes, tylko to jest Audi R osiem. Tak, Le Mans Ultra. Mam nadzieję, że to auto będzie mi się najlepiej spisywać ze wszystkich aut. Napęd na tył i przyczepność. Jak na razie Audi mnie nie zawiodło, a nawet mnie przyjemnie zaskoczyło, więc mam nadzieję, że i tak samo będzie z tym autem. Tak, chcę to auto.
Słuszny wybór. Tak trzymaj. Znakomicie wywiązujesz się ze swojego zadania.
No i cóż, wywiązujemy się ze swojego zadania. Miejmy nadzieję, że lepiej nam pójdzie w kolejnych wyścigach. Zobaczmy wyzwania Mercedes i tam... O, trzy. Trzy są, więc zobaczymy, jakie to, to będą auta. No i cóż, do zobaczenia do kolejnych wyścigów. Tylko zobaczymy, co nam jeszcze się tutaj odblokowało. Jest jazda na czas, seria Skull Candy. Tutaj mamy Alpine Stars, eliminacja. Tutaj mamy wyścig, seria Auto Express. No i zobaczcie, musimy przejechać jeszcze więcej. Jeszcze tutaj są trzy ukryte wyścigi i finał. Co się będzie działo, zobaczymy. Do zobaczenia, do kolejnych odcinków. Trzymajcie się ciepło, cześć.